Cześć, Kamil z Centrum Fizjoterapeuty. Dzisiaj pokażę objaw Hoovera, który wykrywa u pacjenta symulację dolegliwości ze strony odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Pozwala więc sprawdzić, czy rzeczywiście występuje u pacjenta rwa kulszowa. W celu wywołania objawu Hoovera pacjent znajduje się w pozycji leżenia na plecach. Fizjoterapeuta podkłada rękę pod piętę zdrowej kończyny dolnej. Następnie prosi pacjenta, aby uniósł drugą kończynę dolną, czyli tą, która sprawia mu dolegliwości bólowe. W przypadku, gdy rzeczywiście występuje rwa kulszowa, pacjent nie jest w stanie unieść kończynę dolną, w tym samym momencie mocno dociskając zdrową kończynę w kierunku podłoża. Jeżeli jednak dochodzi do symulacji objawów, pacjent nie podpiera piętą zdrowej kończyny o podłoże.